Mieliśmy cały zespół, tylko nie było jednego zawodnika, trenowaliśmy praktycznie całym zespołem. No niestety te zespoły z czołówki miały wielu zawodników gdzieś porozjeżdżanych po turniejach. Także no, to nam dużo dało, że mogliśmy trenować całym zespołem, popracowaliśmy nad niektórymi elementami, trochę więcej na siłowni, no i są efekty.
Ciężko mi cokolwiek na gorąco oceniać. No myślę, że no zagraliśmy bardzo, ale to bardzo słabe spotkanie. Proste błędy, co było widać już w trzecim secie. Że tak powiem, no ten drugi set, no jakbyśmy go przełamali, to ten wynik mógł być zupełnie inny. No, gratulacje tylko ekipie z Jastrzębia za 3 punkty i za to, że będą grali w Pucharze Polski.
Chyba to jest najprostsza rada, <laughs> lepiej grać, ale to każdy może powiedzieć. Trzeba spojrzeć, może trzeba po prostu ciężej pracować, spojrzeć w lustro, przyznać się każdy indywidualnie do swoich błędów i jeszcze ciężej pracować.
Nie dość, że dobrze grali blokiem, to ten blok mają, powiem, że wysoki i potężny, no tak można powiedzieć. No. Ja osobiście się kilka razy dzisiaj o tym przekonałem, tak jak myślę, że chłopaki z drużyny, no ciężko, naprawdę ciężko cokolwiek, bo takie mecze bolą, bo myślę, że da nam to dużo do myślenia i ta praca teraz na treningach będzie wyglądała lepiej.
Nie chcę po prostu analizować meczu na gorąco. Musiałbym go obejrzeć jeszcze raz, przeanalizować kratka po kratce i naprawdę teraz jestem rozczarowany, że nic nie udało, że 3 punkty wyjechały z Kielc i nic, trzeba przeanalizować mecz i wyciągnąć jakieś wnioski.
Problem leży w naszych głowach, bo przegrywamy kilka akcji na samym początku seta, kiedy mecz tak naprawdę się zaczyna, no i że tak powiem, my już spuszczamy głowy i nie walczymy, no i myślę, że też to trzeba będzie poprawić.